Tak właśnie wyglądają wakacje naszych dzieci. Julcia, co robisz? Co robisz? Tak wygląda zabawa, basen na wakacje moich dzieci.
Naszym dzieciom już znudziły się zabawki i przeszły w tryb zabawy garnkami i pokrywkami.
Nawet sobie Państwo nie wyobrażacie, jak to wygląda w środku tutaj. Dobrze, że jesteśmy na relacjach przyjacielskich, bo to nas jeszcze trzyma, że po prostu możemy ze sobą porozmawiać. Ale reszta to już jest dla nas dramatyczna. Sytuacja jest naprawdę dramatyczna.
Pan się zdecydował tutaj przyjechać do tego izolatorium, żeby rodzina miała szansę wyjść z domu?
Dokładnie tak, dokładnie tak. Tam jest każdy zdrowy. Dzieci są zdrowe, rodzina jest zdrowa. Na dole sąsiedzi też są zdrowi, tylko mi wychodzi pozytywny, znaczy wychodzi negatywny i pozytywny. Także nie wiem, o co chodzi z tymi wynikami.
Czy jest możliwy taki testowy ping-pong? Pozytyw, negatyw, pozytyw, negatyw i tak aż do 8.
Istnieje taka możliwość, że u osoby chorej będą testy dodatnie przez pewien czas, później mogą być wyniki ujemne, a następnie pojawi się wynik znów dodatni. Cały problem polega na tym, że test nie wykrywa wirusa w całości, tylko jego pewne elementy, co powoduje, że może na różnym etapie choroby pojawić się ten materiał genetyczny w wydzielinie z nosogardła, natomiast już nie znaczy to wcale o aktywnej chorobie, albo też może być to izolacja w momencie, kiedy mamy do czynienia już z ozdrowieńcem.
Pana wynik się zgubił. Pan nie wie, czy pan jest pozytywny, czy negatywny.
Nie, ja do dzisiaj nie wiem, czy miałem wynik pozytywny, czy negatywny, bo do dzisiaj informacji żadnej nie uzyskałem z sanepidu. Co z moim wynikiem?
A pani?
Ja mam wynik negatywny. Ja mam wynik negatywny, moje dzieci mają wynik negatywny.
Na moim teście jest napisane Mrozik Grzegorz.
No bo moje imię, a od niej nazwisko.
No, ja mam tu
No i teraz rodzi się pytanie, Czy tak naprawdę
Czy ten test jest mój, czy jest Grzegorza, tak?
test jest wiarygodny, tak?
Aha. Czy to jest coś, co powinno się zdarzyć, czy się zdarza? Jak pan to...
To nie powinno się zdarzyć. Tego typu próba powinna być od razu zdyskwalifikowana, nie powinna być przyjęta przez laboratorium do badania. Traktujemy to jako błąd pobrania i ona nie powinna w ogóle wejść do analizy. Sytuacje te zdarzają się zwłaszcza w takich masowych poborach. No, człowiek jest tylko człowiekiem, może popełnić błąd. To są błędy ludzkie, które jednak powinny być bardzo szybko naprawiane poprzez kolejny pobór już z właściwymi danymi osobowymi tych ludzi.
Psychicznie naprawdę człowiek jest dużo wytrzymać, ale to już przechodzi granice. Akurat moje może. No tęsknię, tęsknię. Jeszcze jak dzwonią dzieci na Messengera z żoną, no to po prostu jest jeden wielki płacz, że tata ma wrócić do domu.